Inicjuję protokół analityczny misja. Oddzielenie sygnału od szumu medialnego. Oto Twój raport. Część pierwsza. Kluczowy wniosek. Rynki w Stanach Zjednoczonych kontynuują rajd, osiągając nowe historyczne szczyty trzeci dzień z rzędu. Głównym motorem napędowym pozostaje euforia związana ze sztuczną inteligencją, która skupia kapitał w akcjach technologicznych. Jednocześnie globalni inwestorzy przyjmują postawę wyczekującą, redukując ryzyko przed jutrzejszą decyzją Federal Reserve. Dane techniczne sygnalizują ekstremalne przegrzanie, co zwiększa ryzyko gwałtownej korekty po zakończeniu posiedzenia Fed. Część druga. Centrum dowodzenia operacyjnego. Przechodzimy do mapy przepływów kapitału. Pierwszy przepływ z złota, reprezentowanego przez E T F Gold, do akcji technologicznych, reprezentowanych przez Nasdaq. Zmiana w dwadzieścia cztery godziny. Złoto zanotowało spadek o jeden procent, Nasdaq zyskał zero przecinek osiem dziesiątych procent. Zmiana w siedem dni. Złoto straciło dziewięć procent, Nasdaq zyskał dwa przecinek siedem dziesiątych procent. Potencjalny katalizator. Inwestorzy porzucają bezpieczne przystanie. Dzieje się to w oczekiwaniu na decyzję Fed i w obliczu siły sektora A I. Drugi przepływ. Z akcji o małej kapitalizacji, reprezentowanych przez Russell dwa tysiące, do akcji o dużej kapitalizacji, reprezentowanych przez S and P pięćset. Zmiana w dwadzieścia cztery godziny. Russell dwa tysiące spadł o zero przecinek pięć dziesiątych procent. S and P pięćset wzrosło o zero przecinek dwa dziesiątych procent. Zmiana w siedem dni. Russell dwa tysiące spadł o zero przecinek trzy dziesiąte procent. S and P pięćset wzrosło o jeden przecinek pięć procent. Potencjalny katalizator. Rynek zawęża się. Inwestorzy preferują bezpieczeństwo dużych spółek technologicznych napędzanych przez A I. Trzeci przepływ. Z sektora energetycznego do sektora technologicznego na S and P pięćset. Zmiana w siedem dni. Sektor technologiczny wykazuje silną siłę relatywną. Sektor energetyczny pozostaje w tyle z mniejszą liczbą spółek powyżej średnich kroczących. Przechodzimy do kluczowych wydarzeń i ich implikacji. Wydarzenie. Oczekiwanie na posiedzenie Federal Reserve. Implikacja. Inwestorzy na rynkach azjatyckich i europejskich wstrzymali zakupy, przyjęli postawę defensywną. Obserwujemy realizację zysków po ostatnich silnych wzrostach. Rynek w Stanach Zjednoczonych zdaje się ignorować to ryzyko, kontynuując wzrosty. Wydarzenie. Gwałtowny wzrost aktywności fuzji i przejęć. Implikacja. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin w Stanach Zjednoczonych ogłoszono transakcje o wartości osiemdziesięciu miliardów dolarów. Sygnalizuje to powrót zwierzęcych instynktów na rynek. Wskazuje to na rosnącą pewność siebie zarządów spółek pomimo obaw makroekonomicznych. Przechodzimy do skanera Momentum. Aktywo. United Parcel Service, znane jako U P S. Sygnał. Akcje zyskały ponad siedem procent.
Potencjalny katalizator. Spółka opublikowała wyniki za trzeci kwartał. Zyski i przychody przekroczyły oczekiwania analityków. Potwierdzono również pozytywne prognozy na czwarty kwartał. Aktywo. Nokia. Sygnał. Akcje wzrosły o dwadzieścia cztery procent. Potencjalny katalizator. Pojawiła się informacja o strategicznym partnerstwie z firmą Nvidia. Nvidia zainwestuje jeden miliard dolarów w rozwój sieci telekomunikacyjnych opartych na A I. Aktywo PayPal. Sygnał. Akcje wzrosły o ponad sześć procent. Potencjalny katalizator. Rynek pozytywnie zareagował na dzisiejszy raport o zyskach za trzeci kwartał. Część trzecia. Tarcza poznawcza. Przechodzimy do demaskatora narracji. Temat. Narracja o bańce A I ze szczególnym uwzględnieniem spółki Nvidia. Promotorzy. Analitycy z Wall Street, fundusze technologiczne oraz media. siedemdziesięciu trzech z osiemdziesięciu analityków pokrywających spółkę ma rekomendację kupuj. Twarde fakty. Fakt pierwszy. Nvidia osiągnęła kapitalizację rynkową bliską czterem bilionom dolarów. Fakt drugi. Oczekuje się, że przychody i zyski firmy wzrosną o ponad czterdzieści osiem procent rok do roku w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Fakt trzeci. Spółka wyceniana jest z przyszłym wskaźnikiem cena do zysku na poziomie trzydziestu trzech. Jest to poziom niższy niż średnia dla branży półprzewodników. Główny argument przeciw. Bear case. Argumentem przeciw jest to, że cała teza inwestycyjna opiera się na wydatkach zaledwie sześciu kluczowych klientów. Są to Microsoft, Alphabet, Amazon, Meta, Oracle i OpenAI. Klienci ci wydają setki miliardów dolarów na infrastrukturę A I. Robią to jednak bez wykazania jeszcze proporcjonalnego zwrotu z tej inwestycji. Inwestorzy stają się sceptyczni co do braku materialnych zysków z tych ogromnych wydatków. Werdykt. Obecnie fundamenty nadal wspierają wycenę. Jednak ryzyko koncentracji klientów jest ekstremalnie wysokie. Jakiekolwiek oznaki spowolnienia wydatków kapitałowych przez te sześć firm spowodują gwałtowną przecenę. Rynek jest obecnie napędzany zarówno przez fundamenty, jak i przez szum. Przechodzimy do skanera czerwonych flag. Skaner sygnalizuje przegrzanie na kluczowych indeksach. Indeks S and P pięćset ma wskaźnik R S I G na poziomie siedemdziesięciu dziewięciu. Jest to poziom ekstremalnego wykupienia. Indeks Nasdaq ma wskaźnik R S I G na poziomie siedemdziesięciu ośmiu. To również jest sygnał ostrzegawczy. Oba indeksy wykazują negatywną dywergencję na wskaźnikach R S I i M A C D. Oznacza to, że nowe szczyty cenowe są osiągane przy słabnącym impecie. Polski indeks WIG dwadzieścia również pokazuje oznaki wykupienia.
Wskaźnik Stochastic R S G I Williams procent R znajdują się w strefie przegrzania. Część czwarta. Radar kondycji trendu. Przechodzimy do analizy wykresu siły. Bitcoin. Trend wzrostowy na Bitcoinie słabnie. Potwierdzają to widoczne negatywne dywergencje na wskaźnikach R S G I i M A C D. Pokazuje to, że nowe szczyty cenowe osiągane są przy malejącym impecie. Nasdaq. Trend jest bardzo silny, ale niebezpiecznie rozciągnięty. Indeks znajduje się w strefie ekstremalnego wykupienia. Jednocześnie obserwujemy negatywną dywergencję na R S G I. Wolumen dzienny również maleje, co sugeruje, że rajd traci wsparcie. S and P pięćset. Sytuacja jest podobna do Nasdaq. Trend pozostaje wzrostowy, ale wskaźniki techniczne takie jak R S I G są głęboko w strefie wykupienia. Widoczna jest również negatywna dywergencja. WIG dwadzieścia. Trend wzrostowy jest silny i zdrowy. Indeks notuje nowe historyczne maksima. Wszystkie średnie kroczące potwierdzają sygnał kupna. Jedynym ostrzeżeniem są wskaźniki oscylacyjne w strefie wykupienia. M WIG czterdzieści. Trend pozostaje wzrostowy. Indeks rośnie piąty tydzień z rzędu. Obserwujemy jednak sygnały nadmiernego wykupienia na wybranych oscylatorach. Dogecoin. Trend krótkoterminowy jest umiarkowanie byczy. Cena utrzymuje się powyżej kluczowych średnich kroczących. Wskaźnik R S I J na poziomie sześćdziesięciu jeden wskazuje na rosnącą presję zakupową, ale jeszcze nie na wykupienie. Przechodzimy do sentymentu. Wskaźnik Fear and Greed dla rynku akcji wynosi trzydzieści dziewięć. Oznacza to, że rynek znajduje się w strefie strachu. Jest to znacząca sprzeczność z nowymi historycznymi szczytami na indeksach. Wskaźnik Fear and Greed dla rynku krypto wzrósł do czterdziestu dwóch. Oznacza to przejście ze strefy strachu do neutralnej. Część piąta. Monitoring aktywów. Przechodzimy do rynku krypto. Analiza B T C S C O. Bitcoin utrzymuje się w okolicach stu czternastu tysięcy dolarów. Ethereum utrzymuje poziom czterech tysięcy stu dolarów. Dane on-chain pokazały znaczącą likwidację w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Z rynku usunięto pozycje lewarowane o wartości dwustu siedemnastu milionów dolarów. Średnie opłaty transakcyjne na Ethereum wzrosły wczoraj o osiemdziesiąt jeden procent. Wskazuje to na zwiększoną aktywność w sieci. Skaner momentum na altcoinach. Identyfikujemy trzy monety z silnym sygnałem. Pierwsza, Dogecoin. Wykazuje rosnącą presję zakupową i stabilizację powyżej kluczowych średnich. Druga, Tron. Trzecia, Binance Coin. Utrzymuje się stabilnie powyżej średnich kroczących, z umiarkowanie byczym wskaźnikiem R S dwa. Przechodzimy do rynków akcji. Liderzy sektorowi w S and P pięćset, sektor technologii informatycznych, Information Technology oraz opieki zdrowotnej, Healthcare, wykazują największą siłę relatywną.
Liderzy sektorowi w W I G dwadzieścia, sektor bankowy oraz spółki odzieżowe wykazują silne momentum. Liderami wzrostów w ostatnich dwudziestu czterech godzinach były Budimex, C C C i mBank. Wiadomości o spółkach. Nvidia. Akcje wzrosły o pięć procent po ogłoszeniu inwestycji i partnerstwa z firmą Nokia. Nokia. Akcje wzrosły o dwadzieścia cztery procent po tej samej informacji. Royal Caribbean. Spółka pobiła prognozy zysku na akcje w trzecim kwartale. Przychody były jednak niższe od oczekiwań. D R Horton. Akcje spadły o ponad siedem procent w handlu przedsesyjnym. Spółka nie spełniła oczekiwań dotyczących zysku na akcje i przedstawiła ostrożne prognozy. United Parcel Service, U P S. Akcje mocno wzrosły po wynikach kwartalnych, które pobiły oczekiwania rynkowe. Qualcomm. Akcje spadły o trzy i pół procent. Jest to realizacja zysków po wczorajszym wzroście o jedenaście procent, spowodowanym zapowiedzią nowych chipów A I. Część szósta. Monitor dotacji Polska. Przechodzimy do monitoringu dotacji dla małych i średnich przedsiębiorstw. Zidentyfikowaliśmy trzy kluczowe nabory z ostatniego tygodnia. Pierwszy – kredyt ekologiczny. Instytucja – Bank Gospodarstwa Krajowego. Status. Nabór rozpoczął się dwudziestego czwartego października. Informacja. Budżet konkursu to dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Środki można przeznaczyć na inwestycje zwiększające efektywność energetyczną. Przykłady obejmują energooszczędność lub zmianę źródeł energii na bardziej ekologiczne. Drugi. Gospodarka o obiegu zamkniętym w małych i średnich przedsiębiorstwach. Etap drugi. Instytucja Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. P A R P. Status. Nabór kończy się trzydziestego października. Informacja. Program wspiera firmy z Polski Wschodniej. Celem jest wdrożenie modelu biznesowego związanego z gospodarką o obiegu zamkniętym, czyli tak zwaną G O Z transformacją. Trzeci. Startup Booster Poland. Program Startups Exchange. Instytucja Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Status. Nabór wniosków rozpoczął się dwudziestego trzeciego października. Informacja. Jest to nowy nabór w ramach programu Fundusze Europejskie dla Nowoczesnej Gospodarki. Część siódma. Zakończenie na zakończenie. Pytanie strategiczne. Biorąc pod uwagę ekstremalne przegrzanie techniczne i jawną sprzeczność między paniką na wskaźniku Fear and Greed a euforią cenową, jakie konkretne zabezpieczenia stosujemy, aby chronić portfel przed gwałtowną zmianą nastrojów po jutrzejszej decyzji Fed?